Odlotowe agentki. Raj nad oceanem, dwunasta w południe.
To historyczna chwila, moi kochani. Dzień, w którym ukończyliśmy nasze wymarzone miasteczko. Raj nad oceanem. Miejsce idealne do życia.
Dla ciebie może tak.
Miasteczko doskonałe. Centrum Handlowe Grove, godzina trzynasta pięć.
Ale nawet mi jeszcze nie wyschły, Clover.
Trudno, to nie może czekać.
Czyli, że jednak jest coś ważniejszego niż twój manikir?
Tak! Moje randki!
Twoje randki?
Alex sam przedstawia wam komputer miłości. Znajdzie mi faceta doskonałego.
Witam, piękniutkie.
E, Clover, nie chcę nic mówić, ale nie ma czegoś takiego jak facet doskonały.
A nawet gdyby, to co tam komputer wie o kojarzeniu par?
Wszystko. Clover, mogę prosić ankietę miłości?
Twój facet doskonały ma szarawe oczy, jest silny i delikatny.
Artysta jednak o zacięciu do nauki stosowanej.
Dobrze zbudowany, ale nie mięśniak. Imię ma zaczynać się na T. E, czepiasz się?
Nie czepiam. To tylko selekcja. Oddawaj, marnujesz tylko czas. Proszę K M.
Imię twojego doskonałego wybranka. Brak danych.
Brak danych, ale obiecałaś mi przeszukać każdy zakamarek tej planety.
Przeszukałam i zupełnie nic, ale jest taki jeden na Plutonie.
Serio?
Nie, żartowałam. Może jednak następnym razem.
Czekaj! Wracaj! Żądam zwrotu pieniędzy!
<laughs>
A, wyobrażacie to sobie?
Trochę mi przypomina Gladys.
Ach!
Daj spokój, Clover, wracajmy do kosmetyczki. Utopisz smutki w pedikirze.
Hmm. A to Jerry nie wie, że ja przechodzę załamanie nerwowe?
Dzień dobry, dziewczęta.
A, super auto, Jerry.
Widzę, że wam się podoba. N P U trzy tysiące jest dla was.
Dla was, w sensie dla nas? No coś ty.
No dobra, koniec moich nastoletnich rozterek. To dopiero magnes na facetów.
Z jakiej to okazji, Jerry?
Bez okazji. To żeby wam pokazać, jak cenię sobie waszą pracę. Gladys, opowiedz dziewczętom o ich nowym samochodzie.
Skoro muszę... N P U trzy tysiące jest aktywowany głosowo i zrobiony ze stopu tytanu. Jest niezniszczalny i ponieważ dodatkowo wyposażony w tarczę niewidkę, jest idealny do podstępów.
Tarcza niewidka? Ale super!
Szkoda, że nigdy jej nie użyjemy, bo nam przecież chodzi o to, żeby nas zauważano.
Oto wasze gadżety. Laserowy pilnik do paznokci, buty z przyssawkami, wielofunkcyjna bransoletka oraz turbopaski bungee z zapasem mini-bomb.
Rewelacja!
<laughs> Nie będziecie tego potrzebować. Nie ma misji. Macie wolny weekend.
Nowe auto? Mamy wolne? Myślicie to, co ja myślę? Przejażdżka!
Macie już jakiś cel podróży?
Niezbadane tereny randkowe! W drogę!
Czekaj na mnie!
I na mnie! Ech, Clover, ja wiem, że bardzo chcesz kogoś poznać, ale może jednak byś trochę zwolniła.
To nie ja, to ten N P U! Totalnie wymknął mi się spod kontroli.
Z samochodem trzeba twardo. N P U trzy tysiące? Zwolnij! Wycieraczki, wyłącz! Bagażnik zamknij!
Świetnie ci idzie sam.
Uważaj!
Praktycznie niezniszczalny akurat.
Hej, co się stało z tym chłopakiem?
A co ważniejsze, gdzie jesteśmy?
Może to jakiś park tematyczny w stylu lat pięćdziesiątych?
No, a tematem są przystojniacy.
Nic się paniom nie stało?
Już nie.
A więc witam w raju nad oceanem. To wzorcowa społeczność. Jestem Todd.
A ja zauroczona. To jest Clover.
Dzięki, Todd. Jestem Sam, a to Alex. Przepraszamy, trochę popsułyśmy ci bramę.
Spokojnie, Sam, wszystko naprawimy.
O rany, gdyby tak naprawili nam auto.
Mamy tutaj świetny warsztat, a w międzyczasie chętnie pokażę wam nasze miasto.
Prowadź, mój doskonały, to znaczy Todd.
Nie płacz, Mafii.
No, ciekawe.
Wszyscy w naszym mieście są zawsze chętni do pomocy. Dobra robota.
Ale mają białe zęby.
I gładką skórę.
Mamy tu doskonałego dentystę i świetnego dermatologa.
Dobra, to już lekka przesada. Macie tu jakiś konkurs na dobrego Samarytanina?
Nie, nasi obywatele już tacy są. Doskonale mili.
Ja też jestem miła i doskonała też.
Najlepsze mam na koniec. To jest nasz rynek. Doskonały, nie?
No fajny, może uderzymy do sklepu?
Co to jest sklep?
<laughs> Jesteś taki zabawny!
Tak?
Czekaj, tu nie ma centrum handlowego? Jak to możliwe?
Komu potrzebne jest jakieś głupie centrum, skoro jest romantyczny ratusz? Może wejdźmy obejrzeć widoki, Todd?
Wejść na ratusz nie można. To wbrew prawu.
A czemu? To jakieś wyjątkowe miejsce?
Nie wiem. Na każde pytanie ma odpowiedź.
Hej, co to jest?
Nie mam pojęcia, ale to śmieć. Śmiecenie jest tutaj zabronione.
To chyba jakiś mikrochip. Z rudymi włosami.
Hej, czy tamten facet nie był przypadkiem rudy?
Tak! Musisz wiedzieć, że chłopak, który uciekał...
Nikt nie ucieka z tego miasta.
Czekaj, Todd! Dokąd idziesz?
Do domu godzina policyjna.
Godzina policyjna? Jest siódma wieczorem.
Do zobaczenia jutro.
Dobra. Wam też się wydaje, że tu wcale nie jest tak doskonale?
Totalnie. Tu jest bardzo dziwnie.
I bardzo ciemno.
Wykroczenie! Powtarzam, wykroczenie!
Intuicja mi mówi, że chyba przesadziłyśmy.
No tak, trzeba stąd spadać.
Spadać? Ale ja jeszcze nie byłam z Toddem na randce.
Świetnie, wszystkie drogi prowadzą donikąd.
Co za agresja!
Jest godzina policyjna!
Powinnyście się teraz uczyć.
Bardzo byśmy chciały być teraz w domu. Niestety zepsuł się nam samochód.
O, to znaczy, że nie jesteście stąd?
Halo? Beverly Hills, tego nie widać?
W takim razie zapraszam do centrum dla gości, gdzie spędzicie noc. Myślę, że będzie wam tam doskonale.
Burmistrz nie żartował. Tutaj jest doskonale.
No, doskonale dziwnie, popatrzcie.
Doskonałe trawniki i doskonałe ogrody. Zostaną stworzone kolejne doskonałe osady jak nasza.
To jest na każdym kanale.
Ej, w telefonie też to mam. Uwaga, nie mogę zadzwonić do Todda.
Hmm. Zero centrum, zero telewizji, zero telefonów. Co się tutaj dzieje? Zadzwonię do Jerego.
Czekaj chwilę sam. Nie zawsze musimy być agentkami.
To, że jesteśmy w strasznym mieście, nie znaczy, że mamy psuć sobie wolne.
Dokładnie. Od tej pory myślimy tylko pozytywnie. Na przykład, jak super będzie się jutro spotkać z Toddem.
Może macie rację, może jest dziwnie, ale w sumie nie trzeba fatygować agencji. Poza tym, tak bardzo chce mi się spać.
One mogą nam bardzo zaszkodzić. Właściwie to mam wrażenie, że już mogły to zrobić.
Rano już ich tutaj nie będzie. Wszystko wróci do doskonałej normy.
Halo! Ratunku! Pomocy!
Kto wołał pomocy?
Ja nie.
Puszczajcie!
No, no, chodź, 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 chodź. To ten chłopak, który uciekał z miasta.
Co oni mu robią?
Nie wiem, ale chyba trzeba skończyć z tym pozytywnym myśleniem.
O, zamknięte!
Tutaj też! Jesteśmy gośćmi czy więźniami?
Nikim. Jesteśmy agentkami.
Hej, gdzie oni są?
Nie wiem, ale na pewno ciągnęli go tędy.
No, prosto do tej doskonale strasznej piwnicy. Idziemy!
Nie chcę już dłużej być kontrolowany. Chcę myśleć po swojemu.
Wybacz, Złotko, ale masz zbyt niebezpieczne myśli.
Twoja buntowniczość i antyspołeczne zachowanie są nie do przyjęcia.
Ustalmy jedno. Nie mają sklepów, ale mają podziemne laboratorium?
Gdzie traktują tego chłopaka jak królika doświadczalnego.
Hej, taki sam jak tamten mikrochip.
Może mu go wszczepili jako implant, a on go wyjął.
Chyba mu go wszczepią z powrotem, żeby go mogli kontrolować.
Może jednak nie. O? Dobra, odłóż ten neutralizator, a nikomu nic się nie stanie.
Od początku wiedziałam, że będą z wami problemy.
O, ale się boję.
Ani mi się waż tknąć mojego syna!
Z tego to się nie wywiniemy.
Tutaj nie zezwalamy na bezczelność. Zneutralizujemy was.
Próbuj zneutralizować to!
Nie tak szybko, panienko.
A?
Czuję się taki, taki ja...
Zły, smutny, rozczarowany?
Nie, doskonały.
Zmiana frontu, co?
Alex! Czekaj, jak nas złapią, nie uratujemy jej.
Tak, potrzebujemy wsparcia.
Trzymaj się, Alex.
No, nie mam chyba wyboru.
No i chodzi o to, że to twój tata wymyślił, żeby zamienić wszystkie nastolatki w bezmyślne zombie. Mam nadzieję, że to nie wpłynie na nasz związek. <laughs>
Wiedziałem, że z moim tatą jest coś nie tak.
Więc pomożesz nam?
Hmm.
Strasznie dużo tu macie tuneli.
Chyba tak. Nigdy tu nie byłem. W prawo.
Skoro nigdy tutaj nie byłeś, to skąd wiesz, że w prawo?
Todd?
Oszukał nas! Ach, koniec, zrywam z tobą!
Todd uchronił nasz świat przed waszym karygodnym zachowaniem.
Uchronił? Jak?
Niektóre pytania nie mają odpowiedzi.
Alex? Wszystko okej?
Okej, jest doskonale i wam też tak będzie.
Jakieś pomysły?
Tak, zastanawiam się, czy Todd ma może brata.
Nie, jak się stąd wydostać?
A, o to chodzi. Załatwione.
Za chwilę już nigdy nie będą nas więcej niepokoić. Uaa!
No dobra, udało nam się uciec od implantów. I co teraz?
Musimy znaleźć miejsce zasilania mikrochipów. Gdzieś tutaj musi być nadajnik.
Ratusz! Musimy się tam dostać, szybko!
N P U trzy tysiące! Jedzie nam pomóc!
Raczej nas rozjechać! N P U trzy tysiące, stój! O, dobrze, że nie jest niewidzialny.
O. Czekaj, mam! Jeżeli chcemy, żeby nam pomógł, to musimy mu po prostu mówić, czego nie ma robić.
Świetny pomysł sam, pokrętny, ale świetny.
Tutaj jesteśmy, tutaj!
Alex, cicho!
Spokojnie, wszystko pod kontrolą. N P U trzy tysiące! Nie jedź za nimi!
Czy ktoś jeszcze słyszy samochód gdzieś tam?
No, i co dalej?
Połączymy razem wszystkie bomby. Będą się wzajemnie uruchamiały.
Bomby są tutaj surowo zabronione.
Czy mogę to powiedzieć?
Dawaj!
N P U trzy tysiące, nie jedź do ratusza!
Dobra, na trzy. Raz, dwa, teraz!
Doskonała społeczność.
Czy tutaj jakoś wcześniej nie było takiego wielkiego zegara?
Później ci opowiemy.
Dziewczęta, dawałyście radę najgorszemu złu. Ale odkrycie spisku rodziców przeciwko swoim dzieciom i zamienianie ich w nieczułe zombie, to jest coś.
Więc teraz zamkniesz wszystkich rodziców.
Nie, to za ostra kara. Skazujemy ich na tysiąc godzin robót społecznych i obowiązkową terapię.
Są żałośni, no bo kto normalny boi się własnych dzieci?
No właśnie. Na marginesie, nigdzie nie widzę N P U trzy tysiące.
Totalna porażka. Skąd go wziąłeś?
Z aukcji towarów skonfiskowanych złoczyńcom.
To bardzo wiele wyjaśnia.
Todd?
A co z panem doskonałym?
Sama nie wiem, ale nagle przeszła mi doskonałość. Chcę kogoś normalnego z taką fajną brodą.
Hej, Clover, pójdziemy gdzieś?
Jasne.
Super, mam pierwszą próbę kapeli. Słuchaj, pomożesz mi nieść głośniki, co?
Ale pech! Zapomniałam, że mam umówiony manikir Potato.
Już ci przeszło?
Tak.
To co będziemy robić przez resztę weekendu?
Chodźmy na zakupy. Dzisiejszy temat to pisanie listów miłosnych. Nie ma lepszego sposobu, by powiedzieć komuś, że się za nim szaleje, niż miłosny e-mail. Powitanie. Drogi taki a taki. Proste. Teraz trzeba tylko napisać temu komuś to, co się czuje. Spontanicznie. Niech słowa płyną prosto z serca. Choć z drugiej strony może lepiej wyrażać uczucia twarzą w twarz z obiektem swoich uczuć. No to pa!